Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym opowiedzieć Ci o sześciu błędach przy oszczędzaniu. Postaram się w bardzo krótki i szybki sposób na ten temat opowiedzieć, więc nie traćmy czasu, przejdźmy do rzeczy. Zapraszam do oglądania tego filmu. Pierwszym błędem, jaki powinienem wymienić, to zbyt duże oczekiwania. Jeżeli oczekujemy, że bardzo szybko uzbieramy fortunę McKwacza, tylko oszczędzając, no to stanowczo nie jest to dobra <laughs> droga. Stanowczo to ci się nie uda, bo oszczędzanie to nie inwestowanie, oszczędzanie to nie zarabianie. Nie mylmy tutaj pojęć. Oczywiście oszczędzanie jest stanowczo dobre i należy to robić, ale nie miej nie wiadomo jak rozbudowanych oczekiwań. Nie oczekuj tego, że oszczędzanie natychmiast przyniesie ci wielkie efekty. To dopiero po jakimś czasie zauważasz, że było to dobre. I tego się trzymajmy. Jeżeli jesteśmy przy kaczorze McKwaczu, to zauważ, że był on strasznym skąpcem. I tego chciałbym, abyś uniknął, uniknęła. Nie bądź skąpcem pokroju McKwacza, który każdą złotówkę ogląda z, ze wszystkich trzech albo nawet i czterech stron. No bo tu jeszcze mamy ten rant, tak? To tak jak ten uczeń, co yy, powiedział, że rzuci teraz monetą i są następujące opcje. Albo będzie grał w gry, albo obejrzy coś w telewizji, a jak stanie na sztorc moneta po rzucie, to weźmie się za naukę. <laughs> Więc tutaj naprawdę przestrzegam przed tym. Nie przesadzaj ze skąpstwem. Oszczędzanie tak, ale skąpstwo nie. Nie, stanowczo nie. Czasami skąpstwo dużo więcej kosztuje, niż mogłoby ci się wydawać. I nie każ losowi pokazać ci tego w bardzo bolesny sposób.
Częstym błędem przy oszczędzaniu jest podbieranie ze skarbonki. Dlatego fajnie się sprawdzają takie właśnie te słynne świnki skarbonki, które są glinianą czy jakąś taką wersją, którą później trzeba rozbić i to się rozbija już bezpowrotnie. One się świetnie sprawdzają, bo stamtąd nie możesz tego wyciągnąć. Oczywiście mam na myśli takie, które są dobrze zrobione, a nie mają taki otwór, że nawet palca tam wsadzę i wyciągnę co większe monety. Nie. Spraw sobie taką skarbonkę, którą jeżeli będziesz cokolwiek chciał, chciała wyciągnąć, to będzie to ruch nieodwracalny. W oszczędzaniu nie możesz liczyć na szybkie efekty. To tak nie działa. No chyba że oszczędzanie będzie na, wyglądało na zasadzie, że codziennie tam wrzucasz stówkę. No to po miesiącu no, wypadałoby oczekiwać, że te trzy tysiące się tam odłożą. Ale to tak nie działa. Tutaj bardzo gorąco zachęcam, bo sam coraz bardziej się o tym przekonuję, że dobrze jest płacić gotówką. Ja wiem, tam te pandemie i takie inne tam rzeczy, nieważne. Płać gotówką. Płacenie gotówką naprawdę jest dobre. Dlaczego? A chociażby dlatego, że zostaje reszta. I teraz sam zauważyłem, że odkładając wszystkie dwójki i piątki z całego miesiąca zbiera się całkiem niezła sumka. Całkiem niezłą kwotę <laughs> można w ten sposób odłożyć. Więc idziesz na zakupy, wydajesz pieniądze, płacisz, dostajesz resztę. Jak wśród nich są dwójki lub piątki, to wrzucasz do skarbonki. W sprzyjających okolicznościach w ciągu kilkunastu tygodni skarbonka może być pełna. Przekonaj się. Nie jest dobrym pomysłem oszczędzanie tam, gdzie nie trzeba. Czyli kupowanie gorszej żywności, kupowanie gorszych rzeczy. Ja dosyć często powtarzam, że nie stać mnie na to, aby kupować byle jakie rzeczy.
Staram się kupować rzeczy dobre, porządne. Zakładam, że będą mi służyły jakiś czas. Na przykład kupienie byle jakiego obuwia w moim wypadku kończy się problemami ze stopami, ale też kończy się tym, że te buty czasami w ekstremalnych przypadkach w ciągu miesiąca już nadawały się do wyrzucenia. Więc nie opłaca się tego robić. Ja wiem, dobrze, ja za te buty zapłaciłem, nie wiem, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, no do stu złotych. Te, które mam w tym momencie na sobie, kosztowały trzysta, ale ja w nich przechodzę spokojnie dwa sezony. No, przynajmniej półtora sezonu. To i tak popatrz, ile oszczędności zostaje już w mojej kieszeni. To jest przykład z mojego życia, no, moich butów dotyczący. Widzisz, jak to wygląda? Więc nie warto oszczędzać w niektórych miejscach. Czasami warto się zastanowić, czy ta oszczędność rzeczywiście jest oszczędnością, czy nie jest skąpstwem i czy tak naprawdę niedługo nam nie uzewnętrzni się coś, co niedługo nam wypłynie jako bardzo przykra i bardzo kosztowna przy okazji niespodzianka. Nie zawsze warto korzystać z każdej przeceny. Zwróć na to uwagę. Jeżeli jest jakaś rzecz, której cenę śledzisz i rzeczywiście zauważasz, że ta cena się zmieniła, tak, to jest okazja. Ale jeżeli tylko wchodzisz do sklepu i pisze siedemdziesiąt procent przeceny, a tak naprawdę coś kupujesz przecenionego no, raptem parę złotych, to niekoniecznie zawsze jest okazja. A szczególnie przekonasz się o tym, jak przyjdziesz tam za miesiąc i okaże się, że ta rzecz jest jeszcze tańsza. No to to już w ogóle nie była okazja. Więc nie zawsze warto korzystać ze wszystkich przecen. Do tego na to zwracam też uwagę. Dzisiaj to wszystko, co chciałem powiedzieć o oszczędzaniu. Bardzo krótki, szybki film. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Myślę, że znajdziesz tam coś też ciekawego. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję. Zapraszam do obejrzenia innych filmów. Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Do zobaczenia.